Sylwester pyta. Jakiś czas temu na portalu napisała pani, że nie będzie podatku od aut spalinowych. Po zatwierdzeniu rewizji kamieni milowych dowiadujemy się, że taki podatek zostanie wprowadzony, tyle że pod zmienioną nazwą. Dlaczego w tak trudnych czasach nakładacie na nas kolejne podatki?
Nie będzie właśnie, z, wycięliśmy z K P O wpisany tam przez poprzedników podatek od aut spalinowych, bo uznaliśmy, Nie będzie nowego podatku.
Ale będzie jakiś nowy.
Jest coś takiego jak już opłata rejestracyjna i o tym rozmawiamy, jak ją ew- ewentualnie zmodyfikować. I inna opłata, która ewentualnie będzie dotyczyła tylko przedsiębiorców i tylko dużych przedsiębiorców, bo akurat mali przedsiębiorcy, którzy mają jeden, dwa samochody, mhm. będą z tego um, wycięci, więc nie ma nowych dla zwykłych ludzi opłat od samochodów spalinowych, chociaż w K P O miały być. To była jedna z takich, powiedziałabym, sztandarowych zmian w rewizji K P O, żeby to wyciąć. Kosztowało nas to, powiem szczerze, dużo nieprostych i asertywnych <laughs> negocjacji z Komisją Europejską.